No to jest Larry, nie widać.
Larry, mój czekoladowy bracie.
Arnold Schwarzenegger to jest też imigrantem w Stanach Zjednoczonych. Ja nie jestem pierwszym ani ostatnim. No, mamy mnóstwo takich imigrantów, którzy odgrywają ogromne role w miejscu, gdzie oni mieszkają.
Jak poznałem Larry Okeyugwu? Na Wydziale Prawa, lata 80., polskiego prawa, żeby było ciekawe, i przyszło dwóch mieszkańców kraju afrykańskiego, Larry i Jimmy.
Tutaj nie ma światła, ludzie. Tylko co zrobimy?
Myślałem, że Larry przyjedzie do Polski, postudiuje i wyjedzie i będzie stosował polskie prawo w Afryce. A okazało się, że nie, że Larry został tutaj na chwałę Gdańska, na chwałę Pomorza, radzi sobie bardzo dobrze i mi się wydaje, że jest tak bardziej się czuje mentalnie już teraz Pomorzaninem niż mieszkańcem swojego kraju.
Muszę go uratować. Ja przyjeżdżając do Polski, to ja nie szukałem lepszego życia. Szczerze mówiąc, dlatego że mój ojciec w ogóle nie chciał, żebym wyjechał. Ale chciałem poznać inne życie. Chciałem poznać inny europejski kraj, bardziej egzotyczny, o tak mówiąc. W ogóle miałem pojechać do Hiszpanii. Tydzień przed moim wyjazdem przyjechał mój kolega, który tutaj w Polsce już studiował, Benson, który mnie namówił do przyjazdu do Polski. Powiedziałem koledze, że no jak ja mogę tam pojechać? No przecież tam ludzie umierają z głodu. A on mi powiedział, że to jest propaganda, że to nie jest prawda, że tam jak ja mam na przykład $20, mogę żyć cały miesiąc. No to już mnie kupił z tym. <laughs>
Ja pracowałem kiedyś w dworku Sierakowskich, w herbaciarni, a Larry akurat miał palarnię orzeszków i mojej szefowej przywoził orzeszki ziemne. No i kiedyś przyszedł i żeśmy rozmawiali, dał mi zaproszenie na koncert swojego zespołu, na Biafrę. No i tak przy okazji rozmawialiśmy i ja mówiłem, że uczę się wtedy grać na bębnach, a Larry mówi, że ma taki pomysł, żeby zrobić bębniarski zespół. No i żeśmy się kiedyś spotkali, graliśmy w parku w Sopocie i Larry tam przyszedł posłuchać, zobaczyć, no i wybraliśmy parę osób i tak powstała Ikenga.
Ja w ogóle nie wiem, kiedy go spotkałem. Jakoś w latach 90. i chyba to, zdaje się, była któraś z orkiestr świątecznej pomocy. To był czas, kiedy Larry'ego postrzegałem jako artystę, przede wszystkim muzyka. Miał szkołę bębnów, sam budował bębny. On nigdy nie miał wrogów, zawsze był otoczony przyjaciółmi, świetnymi ludźmi i zawsze dla mnie był takim magnesem, który skupiał wokół siebie bardzo twórczych ludzi.
Everybody say yeah, yeah.
Spotkałem Larry'ego na koncercie telewizyjnym, duży koncert na Mazurach, piękna scena, piękna scenografia.
Słoneczko zaszło, czyli zagasło.
Koncert był przewspaniały, miał kilkanaście powtórek, jak nie kilkadziesiąt, a Larry był tam <clears throat> uczestnikiem naprawdę istotnym, dlatego że wzbudzał zainteresowanie, no, chociażby samą swoją osobą, no, czarnoskóry śpiewający stare piosenki ludowe. To wyglądało to dosyć, dosyć zabawnie. Larry jest człowiekiem, który ma poczucie humoru, który właśnie godzi się na udział w takich różnych projektach, gdzie ma pełną świadomość, że właśnie ta jego egzotyka jest wykorzystywana.
Dobrze. To otworzymy.
My działamy też w Stowarzyszeniu Jeden Świat w Sopocie i nasze stowarzyszenie ma siedzibę w takim miejscu, które jest jakby w samym sercu chuliganów, skinheadów.
Dzień dobry. Co tam? No widzę właśnie. Jezu, jaki duży. Ile teraz ma lat?
8.
Wow, już do szkoły chodzi.
No do drugiej klasy. Czas leci.
Boże. <laughs> Na razie.
Tam mieszkał sam szef skinheadów tutaj trójmiejskich, więc to początki były naprawdę ciężkie.
Na początku to była wojna, bo oni w ogóle zablokowali tutaj, nie chcieli, żebym tutaj wszedł do środka.
Ci ludzie zaczęli przychodzić do naszej pracowni, poznali go, polubili go, zaczęli kiwać, machać mu, jak on tam przychodził do dzielnicy.
I doszło do tego, że moi chłopcy w dreadach, wiesz, zaczęli grać mecz z skinheadami, <laughs> rozumiesz, boisko i tak dalej. Przychodzili tutaj, jedli z nami.
Ci ludzie się po prostu zmienili. Oni nawet przynosili nalepki, się chwalili nalepkami takimi tam Lechi ze swastykami.
Z meczu to przychodzili tutaj, mówili, Larson, Larson, bo do mnie mówili Larson, nie? Larson, zobacz, ale ładnie są, fajnie są. Ci ludzie, nawet większość z nich teraz już tutaj nie ma, ale młodych, co dorastają, to już mówią do mnie, mówią mi wujku. Ja uważam, że to jest mój największy sukces w tym miejscu. <laughs> Podlewać. Przyszedł podlewać. Dzień dobry.
Dobry.
<laughs> Witam, witam.
Witamy. Ale ładny toczek masz, fajny.
Cześć, cześć. <laughs> Jak zwykle, zresztą.
Podoba mi się jak nie wiem.
<laughs> Dobra, biorę.
Proszę.
Słuchaj, ostatnio się z Larrym zgadałem, żeśmy mieli tą promocję tej płyty, Metropolia jest OK w Radiu Gdańsk. I pytam go, on mnie pyta, ile masz lat, Kamil? Ja mówię 29. A ja go pytam 5 minut później, a ile ty tu mieszkasz? <laughs> Mówi, dłużej o 3 lata niż ty żyjesz w ogóle. I super, ludzie dzwonią, ludzie, wiesz, piszą, zabiegają o te krążki.
No.
Świetnie, wydaje mi się, że akcja się udała.
I powiem ci, że to jest dobry strzał, wiesz?
Bardzo dobry i mam nadzieję, że nie ostatni tego typu.
No, daj Panie Boże.
<laughs> Daj Boże, tak. Daj Panie Boże. To, co Larry robi, jest fantastyczne na skalę ogólnopolską, jest unikatowe zupełnie. Ja nie znam takiej drugiej imprezy w Polsce, myślę o metropolii rzecz jasna, która by w tak fantastyczny sposób jednoczyła tych muzyków.
Rozpoczynamy czwartą edycję festiwalu Metropolia jest OK.
O, dziękuję. A maleńczyk tak, dla Polski <laughs> mogłem zabić. <laughs> Mogłem zabijać, kurde.
Jeżeli mówimy o kulturze trójmiejskiej, to nie możemy przeoczyć Larry'ego. Tak wkręcił różnych ludzi w świat swój, że stało się to zupełnie nową wartością.
Dziękuję wszystkim fanom, którzy do mnie naprawdę piszą.
Jest artystą, jest muzykiem, jest też animatorem kultury, nauczycielem wspaniałym też, jest kolegą bardzo fajnym, jest ojcem i wspaniałym człowiekiem. No.
Zapraszam na następną audycję za tydzień.
Dowodzi jedną instytucją, ale tak naprawdę on sam jest instytucją. On jest najdłużej chyba urzędującym dyrektorem tej instytucji, odkąd ja pamiętam.
Zapraszam na stronę NCK www.nck.org.pl. Metropolia obejmuje całe Trójmiasto. Co to jest? Dotrzeć, okej. Dobra, jeszcze raz. Sorry. Cały rok i zaprezentuję jak dobrze. Gdańska Kultura Miejska, Instytucja Kultury Miejskiej. Instytucja Kultury Miejskiej. Powtarzam.
nck.org.pl. I co dalej? Jo, ale... Dobra, to tak postawiamy. Reżyseria i scenariusz Larry. <laughs> W rolach głównych Larry Ugu OK i Józef Czerniawski też OK. <laughs>
Rozmieścić, zobaczyć.
A ten?
Kurde, no tylko ten nie ma tej, no. Może tylko żeby skądś tu wziąć.
Aha, nie znalazłeś?
Nie.
Do Kołodzieja?
Larry, powiedziałeś mi, to weź przyjedź, mam jeden obraz do powieszenia.
<laughs> Nie jeden, mam obrazy do powieszenia.
A nie, że wie.
Ten też już nie ma. Aha, bo ten jest jeden. Aha, Kołodziej ma, tylko ten nie ma.
Ej, no może ja coś tu wymyślę, zrobię jakoś po swojemu.
Ty to zawsze coś wymyślisz. O. To nie bójmy się tego słowa być emigrantem, dlatego że emigracja to jest rzecz, która napędza ludzi do wykorzystania w maksymalnym stopniu ich możliwości.
I co?
Elegancko.
Równo?
Równo. Równo jak nic.
On nie przyjechał tutaj po prostu jako Nigeryjczyk, który związał się ze środowiskiem. On przeniósł kawał swojej tej nigeryjskiej kultury. Przecież on cały, jak widzimy, nie przebiera się w garnitury, przychodzi w swoich afrykańskich strojach. On emanuje tą swoją radością i kulturą, nie kryjąc swojego pochodzenia. Nie dość tego, on po prostu przekazuje tą kulturę nam.
Ja zawsze lubię nosić kolorowe ubranie, bo to daje mi jakby napęd. I powiem, że w Nigerii mamy prawie 252 różnych języków. I każdy to jest jakby naród. Duży czy mały, ale to czyni ten kraj naprawdę bardzo bogaty kraj kulturowy. To ja sam to projektowałem, żeby mi to uszyli, tak jak ja chcę. I to, co się nosi w Nigerii, czy ty jesteś Yoruba, czy Igbo, czy Hausa, czy Edo, czy Efik, czy Tiv i tak dalej, to To jest otwarte, to jest takie uniwersalne. Te wszystkie ubrania powstają, jak ja jeżdżę do Nigerii, bo ja co roku jadę i jeżdżę do Nigerii. Więc to jest taka okazja, żeby się ubrać trochę. <laughs> W moim sercu jeszcze pozostało cząstka ta afrykańska kultura, która jest jakby dowodem jest to, co ja mam na sobie. To, co na co dzień ludzie mnie widzą i się prezentuję w tym. To jest jedyne, co mi pozostało. Inaczej by już bym zginął. Już by mnie nie było. To jest drewniany gong. Ekwe się nazywa. Dziękuję. Chyba to jest ostatnie, co?
Słucham?
Dziękuję. To jest ostatnie, nie? No. A, dziękuję.